Ten już kameruje się. Naytren.
Mróz jest, trzeba herbatkę pić. A to jest Łysy z Brothers.
Cześć, ja jestem Naytren, a to kolejny odcinek ze strzelanki ASG, którą bardziej można nazwać relacją, bo kamerki z powodu mrozu nie chciały zbytnio współpracować i wskutek mroźnej temperatury ScopeCam padł praktycznie od razu, tak jak i powerbank, który miał go zasilać. Na szczęście mam trochę materiału z głównej kamerki. Przy okazji moje repliki miały mały sprawdzian, jak sobie poradzą w mrozie i obie dały radę.
Jest ktoś w środku? Jest tam ktoś?
Są, na górze jest jeden.
No ale lewa góra.
Co? Masz go?
Tak, nie ma go już. Wszyscy?
Kurwa, palc nie czuję.
Mi też, nawet tych zimno.
Tragedia.
A miałem wziąć bezpalcowe. To byłby najgorszy błąd.
Nie, to Tak. Dokładnie.
O, chodź tu do okienka, bo masz na wprost wyjścia.
Stary, oni zaczęli, a ja od razu full auto kilku wziąłem.
Słyszałem go. O kurde.
O kurwa! Dostał, dostał, dostał!
Musiałem się schować przed nadchodzącym generałem. Dało się go zabić tylko granatem lub bronią białą, a że granatu niestety nie posiadałem, byłem zdany na mój nóż.
Zabity.
Rozgrywka toczyła się na zewnątrz, jak i w cqbie. Niestety ze środka nagrałem mało, a szkoda, bo budynek jest naprawdę ciekawy.
Co podać? Ale w budynku jest sztos.
Dyskie. Dobra, ja się poddaję bez bicia. Jest, dobra! Myślałem, że może bliżej podejdziesz. A, ja myślałem, że to ten, to bym strzelał. Bo z nożem czekam, ale was tu się nazbierało.
W tym odcinku byłoby to na tyle. Jeśli jesteście ciekawi replik, którymi strzelałem, bądź kamerkami, którymi nagrałem całą strzelankę, wszystko znajduje się w opisie. Także widzimy się w następnym odcinku. Cześć!